Co, gotowy? Skąd wzięła się twoja ksywka?
Moja ksywka wzięła się z treningów piłkarskich. Grałem sobie z ziomalami zawsze na podwórku i po prostu jeden nagle nazwał mnie Matis i tak zostało do dzisiaj.
A jak zaczęła się twoja przygoda z freestylem?
Także podczas pandemii zacząłem oglądać walki, trafiłem na jedną z nich całkowicie przypadkowo i zacząłem ją oglądać dosyć intensywnie, codziennie kilkanaście, kilkadziesiąt nawet walk, aż do momentu, kiedy zacząłem nawijać sam i pojechałem na pierwszą bitwę o Bielsko.
I to było długo po tym, jak sobie obejrzałeś pierwszą walkę?
Myślę, że tak. Myślę, że rok ponad minął.
We freestylu najbardziej cenię.
Kreatywność, błyskotliwość. Myślę, że te cechy cenię i to, że dzięki freestyle'owi możemy poprawiać właśnie jakąś taką kreatywność i pamięć, to fajnie działa.
Freestyle'owiec, którego najbardziej lubię słuchać, to?
Mm, Bober.
Najbardziej drażni mnie, gdy freestyle'owiec.
Gdy freestyle'owiec jest słaby, ale ma <laughs> przewózkę i myśli, że jest dobry i próbuje wykrzyczeć i, i sp- sprawić wrażenie, że jest pewny siebie, ale całkowicie to nie wychodzi.
Zawodnik, którego najbardziej nie trawię, to?
Z aktualnych czy ogólnie?
Najlepiej z aktualnych, ale ogólnie możesz też dodać dodatkowo.
Kurczę, na scenie? Chyba Populus.
Okej, a tak globalnie jakbyś chciał spojrzeć?
Mm, nie lubiłem stylu wujka Samozło za bardzo.
Co ludzie obecnie myślą o polskim freestylu?
Mm, że to gówno.
Coś więcej?
No, ludzie uważają, że to nie jest najambitniejsze, że to zwykłe tanie wyzywanie się po matkach i w ogóle do kosza, ale fani freestylu myślę, że są zadowoleni. Powrót W B W, e, jakieś fajne akcje z tym związane, tu bop, więc dzieje się dużo i to jest fajne.
Freestyle jest nietolerancyjny i jest w nim miejsce tylko dla młodych, białych mężczyzn bez dysfunkcji. Prawda czy fałsz?
Fałsz.
Coś więcej?
Ja jestem p***ami nawijany. <laughs>
<laughs> Recha powiedział na poprzednim wywiadzie, że jeszcze nikt się nie ujawnił.
Nie no, fałsz, jak ktoś z dysfunkcjami chce nawijać, no może przecież zależy, o jakie dysfunkcje chodzi też, nie? I w ogóle nie wiem, co ja powiedziałem przed chwilą, ale, <laughs> ale nieważne.
A co najbardziej ogranicza polski freestyle?
Mm, chyba już y, ta cała historia i fakt, że bardzo dużo patentów zostało wykorzystanych. Jest ich coraz mniej, z każdym dniem, z każdą bitwą nawet. Te słowa są coraz bardziej wykorzystywane i trzeba już odbiegać bardzo daleko od tych skojarzeń do momentu, w którym już ludzie mogą tego nawet nie załapać, nie? Więc chyba, chyba to jest najgorsze.
Co trzeba zrobić, żeby każdy w Polsce znał chociaż jednego freestyle'owca?
Mm. Trzeba próbować dotrzeć do tej mainstreamowej publiki, nawet freak fightowej i może na podstawie właśnie takich freak fightów jakoś wypromować freestyle.
Freestyle pokazał w Polsce już wszystko, co było możliwe i kolejne występy to tylko odgrzewane kotlety. Prawda czy fałsz?
Fałsz.
Chciałbyś coś dodać?
Tak, myślę, że nadal można zauważyć niewyczerpane konwencje. Nawet na tym bopie z przedmiotami było pełno, był powiew świeżości i to można było odczuć, ale na standardowych bitwach też jest bardzo dużo świeżych wersów i na każdej słyszę co najmniej kilka dobrych, nowych killerów, więc jak najbardziej nie jest to wyczerpane.
Czy freestyle'owcy dobrze budują swój wizerunek medialny?
Nie. Uważam, że powinni bardziej przyłożyć się do budowania własnej marki osobistej, nie wiem, robić na przykład rolki, tak jak ja, mm, dodawać relacje, dbać o to wszystko, bo to te, na tym, na tym zależy też ludziom, nie? Po prostu trzeba do nich dotrzeć yy, i pokazać, że zależy też tobie na odbiorcy.
Występ, który chciałbym wymazać z pamięci?
Z synem młynarza oczywiście. Prze- tak, tak.
Na eliminacjach w Warszawie, tak?
Przegrana z synem młynarza. Raz z nim walczyłem, raz dostałem w dupę.
Pozostała czwórka finalistów.
Mm, już to mówiłem na bitwie o wywiad, ale zagmatwałem się wtedy, więc ponawiam. Manu, Koziołek, Narys. Trzech moim zdaniem pewnych. I o czwarty slot będzie walczy, będą walczyli tak: Cybuch, syn młynarza, Yahoo i chciałbym też, żeby Kruczek coś ugrał. Wiem, że z jego formą bywa różnie, ale wierzę w to.
W czym jest lepszy od ciebie Recha?
W niczym. A nie, w robieniu naleśników może być. A tak freestyle'owo to myślę, że doświadczenie ma większe i potrafi bardzo dobrze podawać te punchline'y.
U-
Tak, tam, tam jest to dobrze wytrenowane. Po prostu widać po nim taką wprawę już. On ma o wiele więcej stoczonych walk ode mnie.
Uporządkuj pozostałych finalistów od najtrudniejszego do najłatwiejszego przeciwnika, czyli mamy Rechę, Wawrzyna i Cerbera.
Okej.
Dla mnie, tak?
Dla ciebie.
Kto sprawiłby mi największe problemy? Z Rechą potrafię wygrywać, już sobie to udowodniłem. To wszystko jest też zależne od formy, ale dałbym szczerze za najtrudniejszego chyba Wawrzyna na ten moment, bo nie znam, nie mam na niego patentu za bardzo i nie wiem, jakbym podszedł do tej walki. On nie ma też żadnej łatki i z nim byłoby mi chyba najtrudniej wygrać. Później Rechę, a na końcu Cerbera, bo Cerber aktualnie nie jest w jakiejś szczytowej formie i tak bym to ustawił.
Top pięć dzikiej karty to jest teraz Koziołek, Cybuch, Syn Młynarza, Joey i Ryder. Gdybyś miał wybrać najtrudniejszego przeciwnika z tej piątki, to kto by to był i dlaczego on?
Koziołek, Cybuch, Syn Młynarza, Ryder i Joń.
I Joey.
Najtrudniejszy kto z nich by był, tak?
Mhm.
No myślę, że Koziołek lub Cybuch, a nie, jeszcze Syn Młynarza. No najbardziej bym się obawiał walki z Synem Młynarza, niekoniecznie byłaby ona najtrudniejsza, zależne jest wszystko od dnia bitwy, nie? Ale myślę, że z Synem Młynarza bym się obawiał i z Koziołkiem, bo Koziołek też potrafi pokazać klasę i trzeba się namęczyć, żeby z nim wygrać. Ale mam z nim bilans trzy zero, bo też nie umie freestylować za dobrze.
Zawodnik, z którym nie chciałbym się zmierzyć w finale, to?
No, niech będzie Syn Młynarza. Nie chciałbym z nim walczyć w finale. Jakoś na przykład gdyby się tak zdarzyło, żebym znowu przegrał, to nieciekawie by było.
Pierwsza walka w grupie jeszcze by to była.
No, no, to, to by mnie zbiło akurat mocno, naprawdę. No. Ale to też nie jest tak, że Syn Młynarza jest moim największym lękiem. No, jak będzie trzeba, tego roz, rozpierdolę po prostu.
I najlepszy freestyle'owiec w historii.
Yy, Bober.
Chcesz powiedzieć dlaczego?
Kompletność. Flow, technika, punche, riposty, charyzma.
Dzięki.
Dzięki.